Witam serdecznie. Dzisiaj gramy sobie drugą mapę w demie Roadcraft. Grę rozpoczynamy tym razem na pustyni, tak jak widać. Mam tutaj region nawiedzany przez burze piaskowe, tak? Ok, zobaczymy sobie mapę, jak wygląda. No, tu już mamy kawałek odkryty. Mamy też tutaj już pojazdy dostępne, z tego co widzę. Ok, jaki mamy cel misji? Napraw drogę do betonowni. Najpierw musimy oczyścić tutaj te trzy strefy z obiektów. No co, zajmiemy się czyszczeniem. Weźmiemy sobie może mniejszy dźwig.
I've seen many a mess on this job, but this may just update the definition. Looks like my kid's room after a study session. I use the term study loosely. I guess it falls to you to play the parent and clean the plant yard.
No, tam widać w oddali burzę piaskową.
Then you need to build a road and use it to deliver the vital equipment. I'm sure you can handle it.
Ok, spróbujmy. Mamy trochę rur. Ok, bierzemy się za porządkowanie terenu. Rozłożymy sobie kotwicę. No co, uruchamiamy dźwig.
Dobra, rury mamy pozbierane. Znajdują się poza żółtymi polami. Możemy sobie zwinąć już żuraw, schować kotwicę i przejedziemy sobie dalej. Tutaj są duże elementy, zostawimy je na duży dźwig. Mamy trochę beczek. Rozłożymy sobie kotwicę.
No, zaczyna nam się tutaj burza piaskowa.
Samo sterowanie dźwigiem jest dosyć intuicyjne, także jak rozłożymy sobie tutaj klapy, tak, no to możemy sobie sterować tutaj naszym ramieniem dźwigu. Jest dostępna kamera, która ułatwia troszkę poruszanie się. Ona jest wtedy, skupia się na końcu naszego ramienia dźwigu. Możemy sobie zmieniać cele, czyli wybierać sobie dostępne cele, które są w zasięgu. No i podpinamy. Jest możliwość ściągnięcia. Podnosimy sobie do góry, czy na przykład jakiś wywrócony pojazd też jesteśmy w stanie sobie podnieść, tak? Możemy sobie liny ściągnąć do góry, ewentualnie na dół i postawić pojazd. Także tak wygląda sterowanie dźwigiem. Kolejną fazą jest budowa drogi. Jak wygląda budowa drogi w Roadcrafcie? Tutaj, tak jak widzicie, mamy już wyznaczoną trasę z punktu A do punktu B. Są żółte kwadraty, to są pola, w których muszą znajdować się pojazdy do budowy, aby zaczęły działać automatycznie. Także tak jak widzicie, tutaj mamy naszą ciężarówkę z piachem, ona jest poza placem budowy, a najpierw musimy wysypać piasek. Odstawimy sobie w takim razie tutaj ten spychacz. Przejedziemy sobie nim w tył i wstawimy tutaj wywrotkę. I pokażę Wam, jak automatycznie budować drogę, bo można ją budować też samemu, tak? Ale to wymaga dużo pracy. Podjedziemy sobie wywrotką w punkt, tutaj, ten żółty. I teraz już jak mamy pojazdy tutaj, możemy rozpocząć automatycznie budowę drogi z poziomu mapy. Czyli wybieramy naszą misję, mamy tą naszą drogę, tak? Wybieramy sobie ciężarówkę, czy tak jak widzicie, została już wybrana. No i wskazujemy, gdzie ma budować drogę.
I ona już automatycznie nam rusza, tak? Tak jak widzicie, możemy sobie ją obserwować. A ona sama zacznie tutaj budowę drogi. No tu sobie poradziła z tym kamieniem. Myślę, że to jest najcięższy element w budowie drogi, czyli rozsypanie tego piachu tutaj. Potem kolejnym elementem jest wyrównanie spychaczem. Też możemy go obserwować tutaj w pracy, w trakcie działania. Jak widzicie, on sobie ustawi się w pozycji odpowiedniej i sam zacznie on tutaj wyrównywać teren. Myślę, że pomimo tego, że możemy budować drogi samemu, raczej będziemy chyba korzystali z tej pomocy sztucznej inteligencji. No i tak jak widzicie, zakończył pracę, on teraz się odstawi na parking, <clears throat> a my przejdziemy do kolejnego kroku, czyli wylewanie asfaltu. Tu mam maszynę do asfaltu. Mamy naszą misję, wybieramy sobie tą maszynę i wybieramy trasę i możemy obserwować ją w pracy.
No i asfalt został położony. Zostało tylko przejechanie walcem, aby utwardzić nawierzchnię. No myślę, że to już zrobimy może sami, prawda? <laughs> Wsiądziemy sobie w walec i zakończymy tą naszą misję. Ale tak jak mówię, no drogi można budować w pełni automatycznie. Ok, drogę mamy wykonaną. No tutaj mamy trochę głazów na drodze. Użyjemy sobie jeszcze buldożera, żeby je tutaj zepchnąć.
Droga została ukończona, przejazd został udrożniony. Możemy zabrać się za wytyczanie trasy, planowanie trasy dla sztucznej inteligencji. No to robimy normalnie tutaj, prawda, rysując sobie punkciki i wskazując trasę. Przy okazji możemy tutaj zobaczyć z lotu ptaka, czy nie ma żadnych problemów albo coś nie blokuje nam trasy. Nam się pojawia jakiś konflikt? Nie. No i tu mamy dojechać do tego punktu. No myślę, że pojedziemy sobie tędy w lewo. Ok. No i teraz wyślemy pojazdy. Możemy sobie je oczywiście obserwować. Czyli wyruszają trzy pojazdy. Coś sobie tam chyba gadają nawet.
Tam mam jakiś pałac. Gdy pojazdy dotrą do celu, będziemy mieli misję wykonaną. Cel został osiągnięty. Misja zakończona. I tak kończy się druga mapka w demie do gry Roadcraft. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, do zobaczenia.